Wszystko zaczyna się od małych rzeczy. Czasami najważniejsze zdarzenia bywają ledwo dostrzegalne, lecz to właśnie one w harmonii tworzą to, co doskonale. Tak zaczynałby się film przyrodniczy, ale to jest film inwestycyjny, więc poznajmy Widuchową. A następnie oddajmy głos inwestorowi.
Jest to firma rodzinna. Na rynku działamy od 28 lat. Przedmiotem działalności naszej firmy jest sprzedaż, a głównie wynajem używanych pojemników na odpady oraz śmieciarek. I w tej chwili mamy wolumen około 100 pojazdów, które wynajmujemy również do samorządów. Nasza lokalizacja jednego z dwóch oddziałów jest w gminie Widuchowa. Tam podjąłem decyzję o wybudowaniu nowoczesnej hali warsztatowej, gdzie przygotowujemy samochody. Współpraca z gminą od początku układała się bardzo pozytywnie. Gmina i osoby tam pracujące wspomagały nas przy załatwianiu formalności. Wierzymy w to, że nasza działalność wpływa na lepsze wyniki ekonomiczne dla gmin, ponieważ jesteśmy w takich czasach, że racjonalne zarządzanie zasobami również obniża koszty funkcjonowania.
Widuchowa, Pomorze Zachodnie, Polska. Nowy adres Twojego biznesu.
Możesz liczyć na wsparcie naszego Centrum Inicjatyw Gospodarczych. Zapraszam do inwestowania na Pomorzu Zachodnim.